EmporiaElegance to idealne rozwiązanie dla ludzi potrzebujących telefonu, przede wszystkim prostego i wygodnego w obsłudze, ale jednocześnie ceniących styl i wysoką jakość wykonania, na przykład seniorów. EmporiaElegance wykonana jest wyłącznie z materiałów najlepszego gatunku, trwałego plastiku, aluminium i polerowanej stali. Prosty, ale elegancki design sprawia, że aparat jest po prostu ładny, a jednocześnie pewnie leży w dłoni. Telefon wyposażono w duże klawisze z równie dużymi cyframi i literami, więc wybranie właściwego numeru nie będzie sprawiało problemu dla nikogo. Zwłaszcza że przyciski zostały zaprojektowane tak, by nie było wątpliwości, że zostały wciśnięte. Po bokach urządzenia umieszczono klawisze funkcyjne oraz skrótów. Po lewej stronie urządzenia znajdziemy przyciski pozwalające prosto regulować moc głośnika nawet w czasie rozmowy, przełącznik blokady telefonu oraz klawisz szybkiego włączania i wyłączania trybu cichego telefonu. Po prawej stronie znajdziemy zaś włącznik wydajnej latarki L E D, która może przydać się w wielu sytuacjach, przełącznik włączenia, wyłączenia budzika oraz klawisze szybkiego dostępu do głównego menu oraz ekranu pisania S M S ów. Zgodnie z zasadą stylu, prostoty i funkcjonalności stworzono również kolorowy wyświetlacz O L E D telefonu o przekątnej jeden i osiem dziesiątych cala. Jest on jasny, czytelny i wyświetla elementy z jak największym kontrastem do tła. Natomiast czcionka użyta w menu została dobrana tak, by nie sprawić trudności z odczytaniem jej nawet osobom z wadą wzroku. EmporiaElegance wyposażono w rozwiązanie Top pięć, dzięki któremu pod klawisze z zakresu jeden pięć możemy przypisać najczęściej wybierane numery. Potem wystarczy już tylko dłużej przytrzymać określony przycisk, by od razu połączyć się z ukochanym wnuczkiem lub numerem alarmowym sto dwanaście. Mówiąc o rozmowach, wspomnieć należy, jak telefon sygnalizuje rozmowę przychodzącą. Jeśli ktoś będzie usiłował się do nas dodzwonić, aparat poza stosowaną prezentacją na ekranie zaczyna silnie wibrować, wygrywać intensywną, coraz głośniejszą melodię, mrugać latarką oraz migotać na zielono klawiszem służącym do odebrania połączenia. Dzięki temu zminimalizowano szansę, że senior nie zauważy, że ktoś próbował się do niego dodzwonić lub w pośpiechu naciśnie zły guzik. EmporiaElegance to telefon dający pewność i bezpieczeństwo. Dzięki niemu senior w razie potrzeby zawsze będzie w stanie wykonać połączenie. My zaś zyskamy pewność, że mama, tata, babcia lub dziadek zobaczą telefon i będą w stanie go odebrać. To bardzo ważne.